Halo? Działa to? To działa. Jak mnie widać? Jak mnie słychać? Mam nadzieję, że ptaki nie będą przeszkadzać, no bo akurat dzisiaj znalazłem taką nową miejscówę. Przyjechałem na działkę do Christine rodziców, do Christine babci w zasadzie. No tak czy inaczej, jestem na takiej działce fajnej, gdzie jest cisza, spokój, nie ma w zasadzie żadnego ruchu ulicznego, ale za to jest dużo ptaków i są czyszczące bambusy, bo akurat wy tego nie widzicie, ale po waszej drugiej stronie jest multum bambusów i one tak fajnie piszczą, czeszczą, więc pewnie będziecie to słyszeć. Ale nic, zaczynajmy. Dzisiaj jest 16 czerwca, czyli tak jak obiecałem, po 2 tygodniach będę nagrywał dla was relacje z tego, co się dzieje na Filipinach, kiedy loty zostaną odblokowane, jak wygląda obecna kwarantanna, czy coś się zmieniło na lepsze, czy coś się zmieniło na gorsze. Tak czy inaczej. No dobra, zaczynamy. Na początku to, co musicie zrozumieć. Na Filipinach panuje ogromne zamieszanie. I to mówię naprawdę ogromne zamieszanie, ponieważ jest bardzo duża dezinformacja. Informacje, które my dostajemy, przychodzą z różnych źródeł i one są czasami sprzeczne ze sobą, więc ciężko to wszystko ustalić. Ciężko tak naprawdę dojść do tego, co jest w tym momencie możliwe, a co nie jest możliwe, bo nawet władze wyrzucają na światło dzienne, można powiedzieć, informacje, które są sprzeczne z tym, co prezydent mówi, więc to jest dlatego takie zamieszanie. To zamieszanie powstaje też bardzo często przez to, że poszczególne wyspy, poszczególne rejony mogą wprowadzać swoje jakby obostrzenia albo też regulacje i one wpływają na to, jak wygląda kwarantanna w danym rejonie albo na danej wyspie. Tak się dzieje w przypadku na przykład Manili, Cebu czy nawet naszego Negros Oriental, który po prostu ma całkowicie inne zasady niż na przykład panujące w Cebu czy w Manili. I to już nie chodzi bardziej o to, co prezydent powiedział, ale o to, co rząd lokalny sobie ustanowił. To, co jest najważniejsze dla Was na dzień dzisiejszy, że pomimo tego, że jest 16 czerwca, myśleliśmy wszyscy, że coś się zmieni, że może odblokują loty międzynarodowe, że będzie można się poruszać pomiędzy wyspami. No na dzień dzisiejszy to się nic nie zmieniło. A w zasadzie z informacji, które dzisiaj rano przeczytałem, wynika, że kwarantanna została przedłużona do końca tego miesiąca, na pewno na naszym Negros Oriental, na pewno w Manili, na Siquijorze i na Boholu na pewno też. Tak więc jeżeli nawet znajdziecie lot, który leci na Filipiny i będzie w jakiejś promocyjnej cenie, to nie liczcie na to, że dostaniecie wizę na lotnisku. Jedyną opcją, jaką, kiedy możecie się starać o wizę i będziecie mieli pewność, że jeżeli macie lot i macie wizę, to wylądujecie na Filipinach i zostaniecie wpuszczeni do kraju, To jest tylko i wyłącznie załatwianie wizy przez ambasadę w kraju, w którym się obecnie znajdujecie. Od razu wam mówię, że najprawdopodobniej ta wiza wam nie zostanie wydana, no bo po prostu ogólnie jest zakaz wydawania tych wiz. Trzeba mieć naprawdę bardzo mocny powód, dlaczego trzeba przylecieć na Filipiny i to w sprawach, podejrzewam, że biznesowych albo w sprawach rodzinnych. Też czytałem dużo informacji na temat tego, że przykładowo jakiś obcokrajowiec ma żonę Filipinkę na miejscu razem z dzieckiem i próbuje się dostać na Filipiny. Jeżeli był na wizie turystycznej, nie na wizie rezydenckiej, to ta wiza też mu nie została przyznana. Pomimo tego, że ma żonę, pomimo tego, że miał certyfikat ślubu i akt urodzenia dziecka, nie został wpuszczony do kraju. Jeżeli masz za to wizę rezydenta, no to najprawdopodobniej zostaniesz wpuszczony do kraju, ale słuchajcie, to też tak nie znaczy, że zostaniesz wpuszczony do kraju i możesz podróżować pomiędzy wyspami. Promy są na ten moment zablokowane i turyści nie są wpuszczani. Tylko i wyłącznie Overseas Filipino Workers, czyli Filipińczycy, którzy pracowali za granicą i nagle przylecieli na Filipiny, bo po prostu nie mają pracy, nie mają pieniędzy i chcą wrócić do rodziny, są wpuszczani i oni mogą, i to też niecodziennie, poruszać się pomiędzy wyspami, żeby wrócić na swoją wyspę, z której po prostu pochodzą. To jest ogólnie naprawdę bardzo śmieszna sytuacja, bo zgodnie z tymi informacjami, które są wydawane na Filipinach i te, które możecie przeczytać w internecie, wynika, że jeżeli nawet taki Filipińczyk ląduje w Manili, no to teoretycznie tam jest skazany na dwutygodniową kwarantannę. Po tej kwarantannie może się dostać na prom na przykład, który płynie do Dumaguete, chyba raz w tygodniu, to go ferry. I jeżeli już jest na tym <laughs> promie i wyląduje i wysiądzie w Dumaguete, to tam znowu idzie na dwutygodniową kwarantannę, po to, żeby na przykład dostać się na wyspę Siquijor i tam spędzić znowu dwutygodniową kwarantannę. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Słuchajcie, no to jest śmieszne, no ale tak mniej więcej to wygląda. Tak jak codziennie Departament Zdrowia na Filipinach wypuszcza ogólne informacje na temat sytuacji panującej w kraju. I na przykład na dzień wczorajszy, na godzinę 4 po południu jest 26 tysięcy osób, które są zakażone, z czego 6200 już zostało wyleczonych, jest około 1000 zgonów i przyrost dzienny jest około 300 do 400 osób dziennie, więc to nie są jakoś dobre informacje, ponieważ wcześniej było tego mniej. Natomiast to, co się udało ustalić i to, co też oni o tym informują, to 80% tych przypadków, które akurat są nowo wykrywane, to pochodziły od właśnie Filipińczyków, którzy pracują za granicą i oni wrócili do kraju. Dlatego też tutaj akurat rząd filipiński stara się jakoś jak najdłużej zablokować możliwość przylatywania na Filipiny, ponieważ boją się właśnie tego, że przez to się rozprzestrzeni cały ten wirus. No i będzie jeszcze więcej problemów niż jest teraz. U nas kwarantanna w Dumaguete w zasadzie się dużo nie zmieniła, czyli dalej mamy przepustki. Pomimo tego, że możemy się poruszać wszędzie na Negros Oriental, czyli na połowie wyspy, bez przepustki, bo wszędzie możemy pojechać.
to do dużych supermarketów można wejść tylko i wyłącznie z przepustką. Trochę to jest bez sensu, no bo na przykład my mamy przepustkę tylko we wtorek, w czwartek i sobotę i tylko wtedy możemy jechać na jakieś większe zakupy. Oczywiście takie małe sklepiki jak 7-Eleven czy jakieś przydrożne małe budki i restauracje sprzedają każdemu. Tak samo można pojechać do każdej restauracji i wziąć na wynos jedzenie. Nowością, która weszła od bodajże wczoraj, jest fakt, że pozwalają teraz na to, żeby jeść w restauracji. Ale bez przepustki. To też jest śmieszne, tak jak mówię, no, tylko i wyłącznie ta przepustka jest potrzebna do tego, żeby iść do jakiegoś urzędu albo iść do dużego supermarketu. Natomiast jeżeli chcesz zjeść w restauracji, to już możesz i nie musisz mieć na to przepustki. Sprawa jest o tyle ciekawa, że pozwolili otworzyć restaurację, ale tylko na 30% całego ruchu. Czyli jeżeli ktoś miał 10 stolików w restauracji, tylko 3 mogą być zajęte. Nie wierzę w to, że to będzie tak działało, bo to są Filipiny. Podejrzewam, że restauracje, jeżeli zostały otwarte, to będą i tak miały tyle stolików, ile miały wcześniej. Nie wydaje mi się, żeby też ktoś to dokładnie sprawdzał, czy w tych restauracjach jest tylko 30% osób ze 100% możliwych, bo to jest po prostu bez sensu. Też nie wyobrażam sobie, żeby ktoś, kto przyjechał i chce zjeść w restauracji, nagle kelnerka mu powiedziała, że no dobra, słuchaj, ale możesz wziąć tylko na take-out, bo jest tutaj już 30% ludzi i nie możemy cię wpuścić do środka. No tak, słuchajcie, tak nie będzie, no nie ma opcji. Słuchajcie, też dla mnie wielkim szokiem jest fakt, że od 3 dni w Dumaguete są otwarte wszystkie siłownie. To jest jakaś, nie wiem, no paranoja. Słuchajcie, otworzyli wszystkie siłownie, ale dalej jest zakaz na przykład nurkowania, no bo <laughs> nie wiem, pod wodą się koronawirus rozprzestrzenia, czy jak, no to jest śmieszne, no naprawdę, no. Można iść na siłownię, można iść ćwiczyć, ale nie można iść nurkować samodzielnie. Wszystkie dalej dive center muszą być zamknięte, no bo takie jest zarządzenie. Miałem okazję akurat nawet rozmawiać z szefem Coast Guardów, czyli Straży Przybrzeżnej, tak? To się chyba nazywa. No i bo akurat znam go osobiście i on mi powiedział, że on sam się z tego śmieje, że nurkować nie można, no ale inne rzeczy można robić. No słuchajcie, to są Filipiny, <laughs> tak to naprawdę tutaj wygląda, no. Z dodatkowych i ciekawych informacji przynajmniej możemy iść snorkować albo pływać w morzu, bo to też się pytałem go oficjalnie i to jest oficjalnie potwierdzone, że nie można organizować zgrupowań na plaży, natomiast jeżeli chcesz iść po prostu sobie popływać dla sportu, dla relaksu, no to oczywiście możesz skoczyć do wody, popływać sobie, no ale nie możesz biwakować na przykład na plaży w większej grupie osób, bo to już jest jako zbiorowisko i to jest po prostu zabronione. To też ciekawa <laughs> sytuacja. Do dnia dzisiejszego, to znaczy dalej, można powiedzieć, i na pewno do końca miesiąca będziemy mieli dalej godzinę policyjną, czyli o 21 shutdown miasta i jeżdżą niby patrole, które mają sprawdzać, czy ktoś nie jest na zewnątrz. Słuchajcie, to są Filipiny i to nie wygląda tak, że nagle o 21 wszyscy idą do domu, bo dalej są przydrożne sklepiki pootwierane, Zresztą te sklepiki, które oni mają, one są tak śmiesznie zrobione, że w zasadzie no to jest tak jakby <laughs> okno do ich mieszkania, więc jak oni mogą to zamknąć? Oni po prostu są w środku mieszkania, a ktoś, kto chodzi ulicą, to może sobie iść i po prostu cokolwiek kupić, co tam chce. Więc to dalej jest otwarte, to się nic nie zmieniło, no ale oficjalnie jest godzina policyjna do 21. Alkohol, z tego co pamiętam, można kupić pomiędzy godziną 7 a 5 po południu. Pomimo tego, że na dziewiątą trzeba do dziewiątej w domu trzeba być w domu, no to alkohol sprzedają tylko i wyłącznie do 5 po południu. Oczywiście to się tyczy tylko i wyłącznie większych supermarketów i takich sklepów jak 7-Eleven, bo przydrożne sklepiki, które sprzedają alkohol, w zasadzie mają na to... No to są Filipiny, nikt się tym tak naprawdę nie przejmuje i też nie jeżdżą kontrole, żeby sprawdzać, czy ktoś po godzinie 5 po południu sprzedaje alkohol. Kolejna ważna sprawa, o której muszę wam powiedzieć, to jest Cebu City, bo tam to, słuchajcie, to się dzieją naprawdę niezłe jaja. 2 tygodnie temu Cebu City, czyli drugie co do wielkości miasto na Filipinach, miało bardzo dużo przypadków, ale te przypadki była jakby liczba malejąca, więc oni otworzyli już bardziej to miasto. Przeszli z tej takiej jakby specjalnej kwarantanny na normalną kwarantannę, która była w Dumaguete, więc były już otwarte centra handlowe, więcej się można było poruszać po ulicach i obserwować tego, no, ruch uliczny wrócił w ogóle praktycznie do miasta. I o tym też Damian Drążek na kanale Ucieczce do Raju opowiadał, no bo on akurat w tym momencie w Cebu utknął. Ale to jeżeli chcecie znać szczegóły, jak to wygląda, no to można to zobaczyć u niego na filmikach. Natomiast słuchajcie, to co się stało w dniu dzisiejszym, no to ogłosili, że wracają z powrotem do tej ciężkiej kwarantanny, czyli centra handlowe będą z powrotem zamknięte, restauracje będą ponownie zamknięte i coraz więcej gorszych rzeczy się tam będzie działo. Czyli w zasadzie oni znowu wrócą do tego, że będą musieli zostać w domu. Naprawdę współczuję Damianowi, że musiał tam utknąć, bo no to nie jest przyjemne. Pomimo tego, że to jest duże miasto i nie można się nigdzie wyrwać, no to trzeba siedzieć w czterech ścianach cały czas i ciężko jest w ogóle dostać przepustkę, żeby iść po nawet głupie zakupy, więc ja mu współczuję, naprawdę. Kolejna sprawa to kwarantanna na wyspie Siquijor. Jak wiecie, Siquijor to jest bardzo malutka wysepka. Można się tam dostać promem z Boholu, albo z Cebu, albo z Dumaguete. Z Dumaguete jest najprościej, bo to jest najbliższa trasa, w 40 minut jesteśmy na miejscu. I wyspa Siquijor od samego początku nie miała żadnego przypadku zdiagnozowanego. Tak, na pewno. Już pomijam kwestię, czy robili testy, czy nie robili testów, ale chodzi o to, że oni od początku byli jakby <laughs> no, otwarci na wszystko. W zasadzie nikt tam się nie bał o to, że tam jest jakiś przypadek, więc ludzie bawili się naprawdę tak, jakby życie wyglądało normalnie. Pomimo tego, że dalej byli przez cały czas pod kwarantanną, która była w całym rejonie, oni się tym w ogóle nie przejmowali.
Było narzucone to, że trzeba nosić w maseczkach, że jest zakaz nurkowania, że jest zakaz wchodzenia do morza. Ludzie się tym w ogóle nie przejmowali, więc tych przypadków, słuchajcie, i tak nie narosło. No bo wyspa była całkowicie odizolowana. W zasadzie nikt się nie mógł dostać na wyspę, nikt nie mógł z niej wyjechać. Uciekały tylko i wyłącznie osoby, które musiały wrócić do Manili, żeby wylecieć z Filipin i to byli obcokrajowcy, którzy w zasadzie wszyscy już chyba opuścili wyspę. Może zostały tylko i wyłącznie osoby, które powiedziały, dobra, pal licho, i tak zostaje już do końca, kiedy to się skończy, nie wiadomo, ale i tak zostaje. No ale słuchajcie, pomimo tego, że oni nie mają żadnego tego przypadku, oni dalej mają przedłużoną kwarantannę do końca tego miesiąca. I co ciekawe, nikt nie respektował tego, co tam się dzieje, a nagle zaczynają się robić jakieś obostrzenia, polegające na przykład na tym, że przed najbardziej popularną plażą na Siquijorze, co codziennie tam byli ludzie przez cały ten okres kwarantanny, kąpali się w morzu, chillowali, robili sobie grille i to było ok, nikt tego nie sprawdzał, to w dniu wczorajszym czy przedwczorajszym postawili wielki znak zakaz wjeżdżania na Paliton Beach. Po 3 miesiącach, jak ludzie to robili cały czas, nagle oni wpadli na pomysł, żeby coś takiego zrobić. No to są naprawdę, słuchajcie, Filipiny. Tak to mniej więcej tutaj wygląda. Teraz pewnie zapytacie, co dalej. No, ja wam na to pytanie, ciężko by mi było na to pytanie odpowiedzieć, no bo wiem, że dużo z was ma kupione jakieś loty na najbliższe miesiące na Filipiny. I słuchajcie, najprawdopodobniej te bilety będą kancelowane. Albo co gorsze, nawet nie będą kancelowane, bo może te loty się odbędą, ale nie wiadomo, czy zostaniecie wpuszczeni na Filipiny. Wspomniałem już o tym kilka filmików wcześniej, że wizy nie są wydawane, więc nawet jeżeli macie połączenie, które może zostanie zrealizowane, nie oznacza to, że ktoś was puści na Filipiny. I nawet jeżeli, słuchajcie, odblokują Manilę, wylecicie na wakacje, za 2 miesiące odblokują Manilę, to też nie jest powiedziane, że wy się na przykład dostaniecie na jakąś fajną, magiczną wysepkę, żeby tam spędzić wakacje, no bo transport pomiędzy wyspami na dzień dzisiejszy jest zablokowany dalej. Więc utkniecie wakacje i wakacje spędzicie w Manili. To nie jest naprawdę nic przyjemnego. Co ja radzę? Jak zawsze radzę to, słuchajcie, wstrzymajcie się. Pierwszą, najważniejszą informacją, która musi się ukazać, to jest to, że wróciły wizy turystyczne na Filipiny. Jeżeli te wizy wrócą, no to dopiero loty zostaną odblokowane, no bo jedno z drugim musi współpracować. Co z tego, że oni odblokują loty, które pewnie nie będą i tak latać, no bo nie będzie turystów, którzy będą chcieli przylecieć na Filipiny, bo nie dostaną wizy, więc to wszystko jest tak jakby ze sobą powiązane. Więc najważniejsze jest teraz po prostu poczekać, uzbroić się w cierpliwość, dużą cierpliwość, bo na Filipinach nigdy nic nie jest wiadomo. Ach.
Sam już nie wiem, co tutaj robić. I na koniec tego filmiku chciałbym wam bardzo serdecznie podziękować, że jesteście ze mną, że oglądacie filmiki. Widzę, że kanał rośnie cały czas. Pomimo tego, że ludzie raczej nie planują wakacji na Filipinach, no to cieszycie się z tego, że filmiki nowe wychodzą. Widzę to po komentarzach. Doceniam każdy komentarz, który napiszecie, bo naprawdę, słuchajcie, mega mnie to motywuje, żeby nagrywać dalej, bo przynajmniej mam dla kogo to robić. No i nic, no ja dziękuję wam i widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie.